Dzień dobry. Dzisiaj będziemy rozmawiać z Michałem Kopcewiczem z firmy Jadwigo. Michał, najpierw pierwsze pytanie. Jak sądzisz, jakie są perspektywy na rozwój produkcji PCB w Polsce? No, biorąc pod uwagę, że sytuacja nie zmienia się od wielu lat.
No tak. Ja jestem już prawie 18 lat na rynku PCB. Pracowałem w poprzedniej firmie, gdzie rozwijaliśmy ten rynek, ale bazując na dostawcach azjatyckich. Chciałbym, żeby ten biznes rozwijał się w Polsce, ale przez te kilkanaście lat Chiny rozwinęły się bardzo, a Polska nieznacznie. Są bariery wejścia przy tworzeniu, przy zakupie technologii, tak, czy w samej produkcji i to powoduje, że no, jednak taniej i lepiej jest zamówić płytki w Azji niż wyprodukować je w Polsce.
No tak, a czy myślisz, że właśnie na fali tego trendu nearshoringu i po prostu, czy może jakaś sytuacja ostatnio może wpłynąć na to, że ta sytuacja się jednak zmieni, że jednak ten rynek się w jakiś sposób rozwinie u nas?
Polska jest znaczącym partnerem dla producentów elektroniki w Europie i wiele tej produkcji jest już ulokowanych w Polsce, ale jest to głównie montaż elektroniczny. Jeżeli chodzi o samą produkcję obwodów drukowanych, są producenci europejscy, czy w Stanach, czy w Niemczech, czy w Wielkiej Brytanii. W Polsce jest kilka firm, które produkują niską technologicznie, mają niskie technologie producenckie, produkują jedną, dwie warstwy, ewentualnie czasem cztery. Jeżeli chodzi o bardziej zaawansowane płytki, zamawiane są w Azji.
I czy to wynika z jakiejś, po prostu z przewagi technologicznej Chin, czy
Tak, tak. Większe ilości warstw wymagają innej technologii, zaawansowanej technologii, która jest barierą. Tak, sam koszt wybudowania tej technologii w Polsce jest znaczący.
Tak.
I zamówienia są, tak? My sami stworzyliśmy to, że cały świat, produkując w Chinach, pomógł im się rozwinąć.
No tak.
Ja tydzień temu wróciłem z Chin i potwierdzam to, ten rozwój technologiczny jest niesamowity. Tam teraz można powiedzieć, że połowa samochodów jeździ już elektrycznych, gdzie 5 brandów chińskich, no bo można powiedzieć, że przewyższa jakościowo samochody elektryczne produkowane w Europie.
No dobrze, a czy w takim razie z drugiej strony, czy uważasz, że może istnieją jakieś zagrożenia dla rynku chińskiego, który no rzeczywiście jest czołowym na świecie? Czy są jakieś ciemne chmury, które się pojawiają może?
Oczywiście, już się pojawiły, bo pierwszym zagrożeniem jest to, że Stany Zjednoczone powiedziały, że blokujemy Chiny, tak, we współpracy. I to widać, tak? Chińscy producenci obwodów drukowanych, bo o tym mogę powiedzieć, poszukują biznesu, bo mają takie możliwości teraz, tak? Jeżeli chodzi o pojemność produkcyjną, jeżeli chodzi o zaawansowane technologie. Więc jakiekolwiek blokowanie biznesu powoduje, że są te ciemne chmury, pojawiły się. Ale Chiny są otwarte cały czas na partnerską współpracę i w Europie, i w innych krajach.
No dobrze, no to myślę, że dziękuję bardzo za informację.
Dziękuję również.